Nie jest karta ci? Przypadkiem. Gość w którym liście napisał trzeci mi kartę chip i parę zadków.
Kartę. Nie, karta, kartę z chipem.
Kartę z chipem.
Czytaj, czytaj, Juruś.
O ja pierdolę. Gość napisał chodzi przez samo H. O to, o czekaj, to jest o golfie i o felgach, to ja tego też nie czytałem. Hej Kasiu! Kocham cię, kotek! Na wstępie tego listu gorąco i cieplutko cię pozdrawiam i całuję. Tak jak... Tego jeszcze nie widziałem, że tak ktoś było. Tak jak teraz też nie sprawdzę. Tak jak kiedyś. Bardzo, bardzo gorąco i dziękuję za list oraz kartkę. Kochanie, piszesz, że ktoś był golfem po jakiejś felgi, ale ja nikomu nie obiecałem i nie miałem czyichś felgi i nie wiem, kto to może być i o jakie felgi <laughs> komuś chodzi. Kotek, a to, że ludzie gadają, że ja siedzę, to ja wiedziałem i najbardziej się tego bałem, że będą donosić do twoich rodziców, by zabronili ci ze mną się spotykać, jak wyjdę. Kasiu, kotku, powiedz twojej mamie, jak będzie się pytać, za co siedzę, to że za paserkę, bo właśnie za to siedzę. Bo kiedyś kupiłem od Mundka silnik elektryczny, a on był kradziony. Ej, kurwa! Jak to było?
Mundek? Mundek był kradziony?
<laughs> jak, jak to było? A ślistak siedzi, no sreberka były kradzione, tak? <laughs> Bo kiedyś, kiedyś kupiłem od Mundka silnik elektryczny, a on był kradziony. No i za to siedzę. A jak nie będzie się pytać, to nic nie mów. Kochanie, piszesz, czy mógłbym wpisać Izę na listę odwiedzających, ależ oczywiście, tylko potrzebuję jej adres. Jak będziesz odpisywać list, to napisz mi jej adres, to ją wpiszę na listę odwiedzin. <laughs> Kurwa, przegięcie pały, kurwa, we wszystkie strony.
To ją na listę odwiedzin jako moją kuzynkę i jak przyjedziecie, to niech tak mówi, że jest moją siostrą wujeczną. To ją wpuszczą, bo teraz to trochę są z tym wpisem problemy i nie chcę obcych wpisywać. Kotek, a co chodzi o tą propozycję od mojej matki, to ja też się na to nie zgodziłem. Jak już ci pisałem, ja chcę mieć spokojną rodzinę i chcę, żebyśmy razem ułożyli sobie razem swoje życie. Ja też nie chcę mieszkać ze świadomością, że moja matka takie coś nam wyrabia, a ja teraz miałbym z nią mieszkać pod jednym dachem. Nie mnie, ja mam już dość tego wszystkiego i chcę być razem z tobą szczęśliwy i zrobię wszystko, by nasze marzenia się spełniły. Najdroższa. Ja wierzę w naszą miłość i nasze marzenia. Wiem, że nie będzie nam na początku łatwo i lekko, ale wierzę, że jeśli oboje się będziemy starać, to powoli ułożymy sobie wspólne życie, tak jak sobie ułożymy i <laughs> to razem stworzymy, to będziemy mieli i nikt nam tego nie odbierze, bo to będzie nasze i za nasze pieniądze, a nie, że ktoś nam będzie wypominał, że coś nam dał, że jesteśmy na ich utrzymaniu. Ja nie chcę ani od mojej rodziny nic. Chcę mieć święty spokój i więcej nikomu nic nie będę załatwiał, tak jak do tej pory, że byłem chłopak na posyłki. Kochanie, piszesz, że już nie możesz wytrzymać z rodziną i żebym cię zabrał. Kochanie, zabiorę cię jak wyjdę i znajdę jakąś pracę, bo jak tylko wyjdę, to od razu będę szukał gdzieś jakiejś roboty. Legalnie. I więcej chyba do Niemiec nie pojadę. Kotek, piszesz też, ile mam zawiasów za pobicia i tym podobne. Kotek, nie mam już żadnych zawiasów, wszystkie się pokończyły. <laughs> Opowiedzieć jest jakiś, nie wiem, ej, triple murder, jak ktoś by przeczytał ten list i nie wiem. Ale to było takie, ludzie w rzędzie jakby byli ustawieni i tego słuchali, to było takie domino. Kurwa, ile ludzi, tyle kurwa trumien, ej. Dobra. E, Także jak wyjdę, to będę czysty, tylko zostanie mi trochę do zapłacenia grzywny. To, co mam rozłożone raty. Aha, kotek. Matka przysłała mi list i zdjęcia jej z Anką, a ja napiszę jej kilka słów i odeślę jej te zdjęcia, niech sama się nimi cieszy i napiszę, że jak ja, że jak ją trzyma, to niech się cieszy i do mnie nie musi ani pisać, ani przyjeżdżać. Ja jakoś sobie poradzę. Będę żył tak, na ile będzie mnie stać i niech wie, że dam sobie radę bez ich pomocy. Będzie trudno, ale ich o nic więcej nie będę prosił. Ja też mam tego wszystkiego dość. Kochanie, a ty nie załamuj się, tylko jak coś będzie ci gadał, to się tego, z tego śmiej i żyj tak, jak ja teraz żyję.
Kurwa.
A ci kurwa pożyczy. <laughs> Kurwa, wszystkiego najlepszego. <laughs> Żyję marzeniami, że niedługo wyjdę i będziemy razem szczęśliwi. Kocham cię, kotku mój!
Wypijemy.
Kochanie, piszesz, że masz nadzieję, że byłem szczęśliwy z tobą.
Z, Z, Z.
Kotek, oczywiście, że byłem z tobą szczęśliwy. Kotek, nawet jeśli nieraz byłem zły, choć nie pamiętam takich chwil, to i tak byłem bardzo, bardzo szczęśliwy i nigdy nie przestałem cię kochać i choćbym nie wiem co, to i tak będę się bardzo, bardzo mocno i tak bardzo, i tak cię bardzo, bardzo mocno kochał z całego serca, tak jak tylko potrafię najmocniej. Jesteś jedyną osobą, którą kocham. Ja i nikt, naprawdę nikt tego nie zmieni, bo kocham tylko ciebie i tak już zostanie na zawsze.
Tak! Jest, ale on ulatniał w tym przekonaniu. Kocham, kocham, kocham.
Nie